Fakturę sprzedaży w programie Comarch ERP Optima wystawić można z poziomu menu, Handel, Faktury. Ikoną zielonego plusa dodajemy nowy dokument. Na formularzu dokumentu wybieramy nabywcę z listy kontrahentów za pomocą przycisku Kontrahent. Po wybraniu kontrahenta klikamy na ikonę Zatwierdź. Następnie za pomocą ikony plusa dodajemy na fakturę pozycję z cennika. Z listy towarów wybieramy towary przeznaczone do sprzedaży, a następnie zatwierdzamy. Po zatwierdzeniu towary zostaną przeniesione na formularz dokumentu. Na pozycjach faktury sprzedaży należy ustalić ilość oraz cenę sprzedawanych towarów lub usług. Na dokumencie znajdują się domyślne ustawienia pobrane z karty kontrahenta. Pozostawienie zaznaczonego parametru bufor powoduje zapisanie dokumentu do bufora. Dzięki temu możliwa będzie edycja dokumentu, a nawet jego usunięcie. Całość zapisujemy, wybierając ikonę dyskietki. Zapisany dokument do bufora na liście faktur widoczny jest w kolorze zielonym. Ponieważ dokument jest w buforze, można go jeszcze edytować, wybierając ikonę lupy. Możemy na przykład usuwać, dodawać bądź edytować pozycje towarowe. Zmieńmy zatem ilość na drugiej pozycji. Tym razem dokument zapisujemy na stałe poprzez odznaczenie parametru bufor. Pozostawienie zaznaczonego parametru WZ spowoduje automatyczne wygenerowanie dokumentu wydania zewnętrznego do utworzonej faktury. Odznaczamy parametr dokument WZ, zostanie on wygenerowany później. Zapisujemy dokument. Dokument zapisany na trwałe na liście ma kolor czarny. Zamykamy listę, wybierając ikonę z czerwonym krzyżykiem. Dokumenty handlowe domyślnie nie powodują ruchu na magazynie. Ilości z faktury sprzedaży będą widnieć w rezerwacji aż do wygenerowania dokumentu wydania zewnętrznego. Z menu głównego przechodzimy na zakładkę Handel, a następnie wybieramy zasoby. Wszystkie towary z faktury sprzedaży należały do grupy roślin. Zawężamy widok właśnie do tej grupy. Odznaczamy grupę główną i zaznaczamy podgrupę rośliny. Na liście zasobów ilości z faktury sprzedaży widoczne są jako zarezerwowane. Na karcie towaru, na zakładce rezerwacje możemy sprawdzić, z jakimi dokumentami rezerwacja towarów jest związana. Dokumenty handlowe, tak jak faktura sprzedaży, generują płatność. Faktura posiadała formę płatności przelew. W związku z tym przechodzimy na zakładkę Kasa Bank i wybieramy preliminarz płatności. W tym miejscu powstało nierozliczone zdarzenie. Ponieważ forma płatności przelew była powiązana z rejestrem bankowym, należy prawym przyciskiem myszy rozwinąć menu kontekstowe i wybrać opcję Rozlicz pojedynczo.
Po rozliczeniu taka płatność trafia do zapisów kasowo-bankowych.